Siemanko, ja jestem Milan, witam Was w kolejnym materiale na moim kanale YouTube odnośnie unboxingu. Otwieramy sobie płytę z Rammsteina i nie tylko. I w dzisiejszym materiale prezentuję Wam kolejną płytę, wydanie DVD. Jest to oczywiście Rammstein in America. Płyta pochodzi z mojej kolekcji prywatnej, która została zakupiona naprawdę bardzo dawno temu. Kręcę taki film dlatego, że nigdy nie nagrywałem właśnie takiego materiału, przynajmniej mi się tak wydaje, z Rammstein in America DVD. Dlatego teraz też nadrabiam przy okazji zaległości, bo formalnie już te wszystkie płyty, jakie teraz już oglądacie na moim kanale, one już są pokupowane bardzo dawno temu. Ja jak je kupowałem dawno temu, po prostu nigdy nie nagrywałem takiej serii z unboxingu z Rammsteina, dlatego no mam też takie jeszcze małe zaległości, co Wam pokazywałem, co nie, bo ogólnie już z Rammsteina to, co mam, wydaje mi się raczej na 100%, że wszystko już Wam pokazałem, tylko w tym momencie już takie po prostu niedobitki rejestruję, których jeszcze tutaj nie miało okazji być na moim kanale YouTube. Proszę Państwa, w dzisiejszym odcinku prezentuję Wam, jeszcze raz się powtórzę, Rammstein in America. Oczywiście wydanie DVD. No i ogólnie jest spoko, bo bardzo fajny to jest album z koncertu, który odbył się w USA. To jest chyba Madison Square Garden, z tego co mnie pamięć nie myli, aczkolwiek mogę to inaczej wymawiać, bo się poprawnie inaczej mówi, aczkolwiek no nie jestem też tutaj dobry z angielskiego, mniejsza o to, to tylko taki szczegół. Na pewno ci, co znają temat, wiedzą, o co tutaj chodzi. Więc proszę Państwa, mamy coś takiego, tak się okładka prezentuje z przodu. Mamy tutaj flagę USA. Bardzo ładny album, świetny wręcz bym powiedział. Tak się prezentuje okładka z boku. Mamy tutaj logo Rammsteina oraz napisane Rammstein in America, czyli Rammstein w Ameryce po naszemu. No i też tutaj jest wydanie DVD wideo oraz logo Rammsteina, o którym wcześniej już Wam wspomniałem. Tak się prezentuje płyta z boku. Oczywiście wydanie w digpacku. Tutaj ta strona w taki oto sposób. Ogólnie album jest bardzo zadbany, jak na tyle lat, co ma. Muszę cały czas też zwracać uwagę na tą ostrość, bo tutaj mi moja kamera trochę wariuje, ale to też nic dziwnego, cały czas tym albumem jednak majdruje na lewo i prawo. No i dobra, zobaczmy, co tutaj mamy. Chcę też zaznaczyć, że ten album ma dwie płyty DVD, to też jest bardzo ważne. No i co? Co my tu mamy? Przeczytajmy sobie to. Live from Madison Square Garden.
No i pierwsza piosenka Ramillet, druga Buchstabu, trzecia Weidmanns Heil, czwarta Keine Lust, Weißes Fleisch, Feuer frei, Wiener Blut, Frühling in Paris, Ich du dir weg, Du riechst so gut, Benzin, Links 234, Du hast, Pussy, Sonne, Haifisch, Ich will i kończąca jest to oczywiście Angel, plus właśnie na drugiej płycie, bo to, co Wam teraz przeczytam, to jest zarejestrowane na pierwszej płycie DVD 1, a na DVD 2 będzie tutaj film dokumentalny, widzicie? Documentary Rammstein in America Making of Liebe ist für alle da. Naprawdę spoko, coś zajebistego. Oczywiście wytwórnia Universal, standardowo bez zmian. Mamy jeszcze coś tutaj takiego napisane, jak Was by to zainteresowało, zróbcie sobie cięcie w tym momencie. Także no tak się finalnie, proszę Państwa, album tutaj prezentuje. Jest naprawdę śliczny. Dobra, myślę, że możemy przystąpić do otwarcia. Jego się będzie otwierało na cztery części, czyli tak, tak. No i w pierwszej kolejności myślę, że możemy sobie omówić te zdjęcia, które tutaj widzicie. A mianowicie tak, mamy tutaj na pierwszym zdjęciu Tilla Lindemanna oraz z tego, co tu widzę, Schneidera, czyli perkusistę Rammsteina. No i są tutaj również też, jak widzicie, data robienia zdjęć oraz miejscowość. Mamy tutaj San Antonio 23.05.2012 o 10:34. Chyba o to chodzi, nawet jest godzina. Kurczę, zajebiście. Tak dawno nie zaglądałem do tego albumu, że też zapomniałem, co tutaj się w ogóle znajduje. Na drugim zdjęciu, gdzie jest Schneider, jest tutaj Santa Monica, coś tam, coś tam i jest tutaj napisane, moi drodzy, 16.05.2012, 6:14. No dobra. Także tak się tutaj finalnie prezentują te dwa obrazki. Idziemy sobie oczywiście dalej. Aha, to się jeszcze będzie otwierało inaczej. Tu jest jeszcze więcej tego. Także chodźmy po kolei może, żeby się tutaj nie pogubić. Tutaj mamy książeczkę, do której sobie za chwilę oczywiście dojdziemy. Mamy tutaj kolejna porcja zdjęć. I co my tutaj mamy? Mamy tutaj również kolejne zdjęcie, na którym też się chyba tu znajduje Schneider, z tego co mi tak instynkt podpowiada, no bo są też plecami do mnie odwróceni. I mamy tutaj White Tank Mountains, Arizona, 18.05.2012, 17:46.
Jak coś to sorki, jakbym to źle przeczytał, nie jestem tu dobry z Anglika. Idziemy sobie oczywiście dalej. Co my tu kolejne na zdjęciu mamy? Chyba z tego co widzę mamy tutaj Flake'a. Co my tu mamy? Colorado, Rive, Texas, 24.05.2012, 12:30. No to widać, że te zdjęcia były robione mniej więcej w tym samym miesiącu. 05 to jest maj jak coś. Mamy tutaj takie kolejne zdjęcie. Idziemy sobie oczywiście dalej. Potem mamy tutaj Oliviera Riedel. Tak, na pewno to jest on. I mamy tutaj Winnipeg 10.05.2012, 14:32. Spoko. Kurczę, no niezła tutaj bajera jest z tym albumem DVD. No i kolejne zdjęcie, na którym się znajduje tutaj Schneider. A to już chyba omawialiśmy sobie te zdjęcie, z tego co chyba widzę. Santa Monica Beach z 16.05.2012, 6:14. Tak, te zdjęcie już było raczej omawiane. A raczej na pewno. No i tu chyba się jeszcze otwierają na jedną stronę. Zobaczmy sobie. O, tu jeszcze mamy zdjęcie, spójrzcie sobie. Jest tutaj oczywiście Richard Kruspe. Jest tu napisane Red Rocks, Colorado, 20.05.2012, 15:30. Kolejne takie zdjęcie. No i płyty. Oczywiście jest ich dwie, tak jak wcześniej Wam wspomniałem. A finalnie, proszę Państwa, ja Wam pokażę, jak to wygląda po rozłożeniu. Jest to naprawdę całkiem spore. Muszę troszkę kamerę podnieść do góry, bo inaczej nie jestem w stanie Wam tego pokazać. Finalnie wygląda to w taki oto sposób. Jest to naprawdę spore. Nie powiecie, że nie. Ok. Zanim sobie przejdziemy do płyt, myślę, że możemy sobie po pierwsze to złożyć, po drugie przejdziemy jeszcze do książeczki, która jest i na końcu myślę, że możemy sobie jeszcze omówić bez problemu tutaj płyty. Wyciągamy sobie książeczkę, a nawet bym nie powiedział, że to jest książeczka, bo to jest coś innego niż książeczka. Jeszcze sobie sprawdzę do środka, czy coś tutaj nie ma. No nie, tutaj już jest pusto. Nie mamy książeczki, aczkolwiek mamy coś lepszego niż książeczkę. Mamy coś takiego. Więc tak się okładka prezentuje z przodu. Z boku to wiadomo, nic nadzwyczajnego. Tekturkę podziwiajcie. Tak swoją drogą ładna. Te kolory takie srebrne, zajebiście to wygląda.
No i tutaj w tyle tak to wygląda. Mamy też tutaj logo Rammsteina. Kurczę, nie przypominam sobie filmu, żebym nagrywał taki, gdzie nie ma takiej właśnie książeczki, jak to w każdym singlu, znaczy przepraszam, w albumie i tak dalej, i tak dalej. Tutaj zamiast książeczki mamy taki jakby, ja wiem co to jest, kurczę. O, to jest taki jakby trochę list, bym wam powiedział. Znaczy to jest tak jakby książeczka, tylko w takim troszkę innym wydaniu. Może chodźmy w tą stronę. Mamy coś tutaj takiego napisanego. Możecie sobie zawsze zrobić cięcie, jeżeli was by to zainteresowało. Tutaj po otwarciu zdjęcie to na samym końcu, najlepszy smaczek w sumie. Tutaj już coś takiego mamy. O i tutaj mamy coś takiego. No i tutaj również mamy zdjęcie. Jest to nasz ukochany Rammstein, proszę Państwa. Jest to zdjęcie zrobione w Kalifornii 17.09.2012 o 20:59. Spoko. Chyba przypuszczam, że to jest zrobione zdjęcie przed koncertem stricte, zanim wyszli na scenę. Zajebiste. Coś wspaniałego wam powiem. Beautiful. No i proszę Państwa, jeszcze na koniec tego filmu oczywiście Wam pokażę płyty, jak się mają, w jakim są stanie i tak dalej, i tak dalej. Muszę sobie to najpierw troszkę poogarniać, jest to strasznie duże. No i teraz tak. Sprawa wygląda następująco. Mamy dwie płyty. Jedna płyta koncertowa, druga making of oraz jakiś tam film dokumentalny. Ja pamiętam, jak to oglądałem. Bardzo dawno temu to było. Ok. Zobaczmy, jak wygląda pierwsza płyta, na której jest zarejestrowany koncert. Płyta igła. Chyba zresztą widać. Wiadomo, troszkę okurzona. Pewnie trzeba będzie to ogarnąć po nagrywce. No ale ogólnie, finalnie tak ona się prezentuje. No i druga płyta, na której jest film dokumentalny oraz Making of Liebe ist für alle da.
Wygląda w taki oto sposób. Kolejna piękna igła z mojej prywatnej kolekcji. Płyty może raz w życiu, dwa razy były w nośniku. Poza tym nigdy więcej. Dlatego też jest stan jaki jest stan, ale też z reguły ogólnie dbam o płyty. No i też tutaj mamy, proszę Państwa, taki obrazek, jak widzicie. Spoko, naprawdę fajnie to wygląda. Oczywiście płyty są na białym tle z logo Rammsteina. Bardzo prosty projekt, bez jakiegoś tutaj kombinowania. Moi drodzy, to by było na tyle. Jeżeli materiał Wam się spodobał, zostawcie lajka, komentarz. Zapraszam Was również do subskrypcji mojego kanału Mistrzuniu Ziomek Milan. Z mojej strony to wszystko, a ja tymczasem zapraszam Was na kolejne materiały. Z unboxingu otwieramy sobie Rammsteina i nie tylko. Wszystkiego dobrego Wam życzę i do zobaczenia. Cześć!